Co jest?
O, wywaliło mnie!
Co jest grane?
Wywaliło mnie!
Ej, mnie też wywaliło!
Wywaliło mnie!
Co jest grane? Bana mamy chyba. Siemanko, ja jestem Bambik, w tym odcinku postaram się drugi raz dostać bana w Fortnite. A dokładnie po raz kolejny będziemy się teamować na właśnie Oceanii i zobaczymy, czy dostaniemy tego bana. No już raz nas wywaliło, także mam nadzieję, że za drugim razem dostanę bana. Ale jeszcze przed odcinkiem pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po dwieście tysięcy. A jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to będzie mega miło, jeżeli wpiszesz kod BANANO w sklepie. Wbijajcie jeszcze na Instagrama oraz Discorda, wszystko jest podane w opisie. A my, widzowie, lecimy z odcinkiem, nie ma co przedłużać. A więc, widzowie, na początku, żeby się teamować, musimy wejść oczywiście w ustawienia i tutaj ustawić Oceanię, ponieważ tam łatwo właśnie wejść na jedną grę. Ze mną jest generalnie pan Bubonix, także Bubonix możesz się przywitać.
Dzień dobry, widzowie.
No i tak, ja z Bubonixem właśnie wchodzimy teraz na solo na Oceanię, no i co, w tym samym momencie klikamy start i zobaczymy, czy będziemy na tej samej grze. Chyba się udało, chyba się udało, po, po czwartym razie. Jak leci bus, jak leci bus u ciebie?
czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Spotnych piasków, w sensie tak obok, na kocie, na koci kącik tak obok.
Spotnych piasków na koci kącik, mam to samo, jesteśmy razem. A więc, widzowie, jesteśmy w tej samej grze z Bubonixem. No i co, zaczynamy się teamować i zobaczymy, czy dostaniemy bana w takim razie. Dobra, gdzie lecimy?
Dawaj może na kącik.
Przypominamy, że jest generalnie tutaj Oceania, także mamy powyżej trzystu pingu, ale jakoś sobie poradzimy, a nie no, jestem ciekawy, za którym razem w ogóle dostaniemy bana. Ojojoj, trzysta dwadzieścia pingu, nie wiem, ile ty masz.
Ja... Ja mam płynną grę. Ja mam trzy, ja mam sto pięć, a nie, jednak nie mam płynnej gry.
Co ty gadasz, jakie sto pingu na Oceanii?
Mam dwie, mam, mam
Ej, dobra, jestem na stacji tutaj. Yy, możliwe, że ci się skin nie wczyta, także wiesz. Także nie zabijaj mnie jakby co.
Słyszę, czekaj, cicho, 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 bo chyba ci słyszę.
Halo, Bubonix, gdzie jesteś?
O, chodź, chodź, widzę cię, widzę cię, widzę cię za tobą, za tobą, idę.
No. Gdzie ty jesteś? O, Bubonix! O kurde, widzowie, patrzcie to, spotkałem się z Bubonixem na solo do Oceanii, o siema.
Albo ja.
Dawaj go z kilofa, bijemy go, bijemy go, bijemy go razem, dawaj go.
No, zniszczyli, zniszczyli, dostanie bombę. Leży.
Dobrze!
Myślałam, że ciebie zabiję, bo taki ping jest wielki.
Ja nie mogę, trzysta dwadzieścia pingu i czekajcie, bo ja nawet broń nie mogę tutaj do ekwipunku wziąć, co jest grane?
I machamy kilofami, bo widziałam, że jakby machanie kilofami jakby chyba zatwierdza. Bambik. O kurde, typy, typy.
Dobra, dobra, idę. Ja w ogóle mam takie pingi, jeszcze mam inne ustawienia, scrolla i wszystkiego, że ja nie ogarniam. O nie, Bubonix, sorry!
Typy. Mamy typa, to ja. Kurde, wiedziałam.
Dobra, razem, teamujemy się, dawaj, dawaj. Okej, dawaj go, bierzemy chyba.
A,
Yy, na górze on jest. Dobra, widzowie, masakra generalnie.
o jest.
Mamy trzysta parę pingu, Bubonix, odejdź ode mnie.
E, ty!
Jestem najciekawszy, po jakim czasie dostaniemy bana, bo wtedy ostatnio jak robiliśmy taki challenge, to dostaliśmy bana, nie wiem, po w sumie pięciu minutach, a to już trochę trwa.
Weźmy machajmy kilofami do siebie. Machajmy kilofami, to jest coś, to jest ozna, ozna...
No, no i co da? Wydaje mi się, że żeby bana dostać, musimy kogoś zabić, wiecie, tak parę razy. Wtedy Epic się może skapnąć.
No tak.
Dobra, dawaj, lecimy tutaj na zalew. trzysta dwadzieścia pingu, tak o, piękny ping.
O, typy, typy, typy!
Gdzie, gdzie? Dobra, dobra, dawaj, bierzemy go.
Wizualizacja.
Nie, nie, razem tutaj chodzimy, razem, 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 chodź.
Wtedy dostaniemy bombę. Bra braci się nie traci. Coś w tym jest.
Ej, tam chyba typ jest, chwila. Nie, no nie ma, chodźmy na górę. Wsiadaj do mojej fury bananowej. O ja, bananie, ty z auta mogę, śpiaku.
Kurde, kurde.
Dobra, widzowie, lecimy do strefy w takim razie. O, typek tu, przed nami, przed nami, przed nami. Biorę go, dostał.
Widzę.
Kuponik, dawaj go. Dobra, dobra. Nice, powaliliśmy typa. Zobaczymy, to jest nie bana teraz. No, tylko tutaj aptekę wezmę.
Dobra, weź ten, ja wezmę. Kurczę, ale e, ja mam dwa.
Ile mamy fragów w ogóle? Na razie dwa fragi, zabiliśmy dwie osoby koło siebie i Epic się nie skapnęło, no dobra, dobra. Jakby wtedy dużo szybciej to poszło.
Nieładnie, nieładnie. Kurczę, co byśmy mogli zrobić, żeby dostać bana? Masz takie konto, mam duże moc.
Co to, na jakiejś rakiecie dzikiej latasz? Nie no, nigdzie typów nie ma, naprawdę. Okej, typa mamy tutaj przed nami. Bierzemy go, Kubonik, dawaj, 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 dawaj.
Dostał? Nice!
Leży, leży. Ja, ale na, na to jednak to jest.
Ho, ho, ho. Co jest grane? Jak my się będziemy teamować, to my to wygramy na luzie.
I, i na, możemy, pójść, możemy pójść sobie na areny potem.
osiemnaście osób, jeszcze jest czas, żeby bana dostać.
Tylko to jest takie najgorsze, że nie wiesz, w którym czasie cię wywali z rundy. I ci... O, typy, typy, typy.
No.
Tu jest.
Gdzie? Dawaj, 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 lecimy na nich. Jakiś, nie wiem, dziwny chłop. Dostał, leży, dobra.
Jest. Tańczymy motki, tańczymy motki razem, dawaj.
Okej, tańczymy, dawaj. Co jest?
O, wywaliło mnie!
Co jest grane?
Wywaliło mnie!
Ej, mnie też wywaliło!
Wywaliło mnie!
Co jest grane? Bana mamy chyba.
Co jest? To jest Fortnite.
Pamiętaj, Fortnite musisz grać fair. To nieźle, bana mamy, widzowie, nie no. Fajnie, fajnie, wbijemy jeszcze raz na grę, zobaczymy, czy drugi raz bana dostaniemy.
Ale naprawdę długo musieliśmy czekać. Prawie z rundy wygraliśmy tak.
No, yy, późno zareagowali, szczerze mówiąc. O, patrz, nawet ikonę sztandaru dostałem za to.
No.
Zobaczymy, czy teraz dostaniemy za drugim razem. Jak za drugim razem nas tylko znów wywali, to będzie dziwnie. Ja mam nadzieję, że bana dostaniemy.
Było już ostrzeżenie. Jakby w piłce nożnej żółta karta takie ostrzeżenie, a czerwona wyeliminowanie.
A dawaj może na potnę, żeby na ostro atakować typów już.
Okej. Tylko możemy umrzeć od razu, bo mamy słaby, mamy słaby ping.
Nie no, co ty, mamy bardzo dobry ping przecież. Ten wiesz, taki najwyższy, żebyśmy się spotkali.
Ten hotel, dobra, dobra, dobra.
Aż ląduję i będę miał pierwszą broń.
Nie leci, nie leci obok siebie.
Mam P M A, dobra, git. Mam P M A.
Mam, mam dawaj, zabijamy od razu, zlutujmy razem i tańczmy, może tańczmy obok siebie na początek, żeby...
O, siema. No, no, no. A zauważysz, że po tym tańcu właśnie dali nam bana?
No.
Jeśli nam bana nie dawali, dopóki nie zatańczyliśmy, to wtedy nam dali bana już. Ale czekaj, nie strzelaj, nie ma sensu w pojedynkę. O nie, spadłem, mam pięćdziesiąt H P teraz.
Jedną broń, Bambi.
Gdzie oni są? Chwila, oni się tam chyba chowają.
Jednego obiłem mocno.
Chwila, dawaj, bierzemy go, tylko pompę tu wezmę. Dawaj, bierzemy ich, bierzemy do domku. Jest, mam, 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 dostał. Dawaj go, Bonix, bierzemy.
Leży prawie, leży.
Jest! No właśnie tak <laughs> zauważyłem, że coś późno ten Epic reaguje. Dobra, mamy pierwszego fraga, wiesz, to dopiero początek. Wtedy nam później dali.
Ja miałem chyba wtedy dwa fragi, ty miałeś chyba też dwa jakoś. O kurde.
Typek, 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 typek. Dawaj go, okej. Leży.
Leży.
O, on nas obserwuje. No jak widać ta.
Ciekawe, czy w tamtej rundzie ktoś nas zgłosił, czy Epic Games po prostu samo to.
Samo, raczej samo. Halo, typki. My was nie chcemy zabić. Dobra, bierzemy go. Rozjechany.
Walnąłem go jeszcze raz.
Dobra, dobra. Lecimy z nim, no i nice.
Raz. A, leży.
No, już powinniśmy bana powoli dostawać, tak mi się wydaje, jak wtedy. W sensie nie ban, a bardziej wywalenie z gry po prostu. Ej, w tamtej grze to ty przede wszystkim fragowałeś, a teraz ja, zauważyłeś?
Właśnie bana dostał.
Nie, no ale jak teraz się gra na trzysta pingu, ja się na to też przyzwyczaiłem do tego, wiesz?
No ja też mam wywalone, że, że podniosę broń po pięciu sekundach. O ty mały, walnąłeś mnie!
Dobra, tam grzybulcy jest banana. Ej, no gdzie są typy? Naprawdę, na całą grę yy, nie możemy w ogóle prawie typów znaleźć. Ja tu bym chciał fragować.
Tu jest...
Dobra, tutaj na pewno musi ktoś być, nie ma innej opcji jakby.
Czy ja słyszałem auto?
Nie, bo nikt to twoje urojenia tylko. O, plantacja pomidorów.
Nielegalna plantacja pomidorów.
dwadzieścia osiem osób, a my nadal bana nie dostaliśmy na razie. Tylko w tamtej grze nas wyrzucili z gry, a w tej grze nic w ogóle.
O ty, auto, auto, auto! Bambik.
Kubonik, gdzie ty jesteś? Auto, auto, typek!
Tu jest.
Ryba, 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 ryba!
Gdzie?
Tu ryba!
Tu jest, widzę.
O nie, pomidor i ryba. Bierzemy rybę. Dawaj, leży.
Nice, very good.
Jakie dzikie densy, widzowie, nie no. Gdzie jest ban? Cztery fragi mamy. Ej, zauważyłeś, że tu gracze w ogóle są mega słabi?
O, kolejny.
Ej, dobra, typek przed nami.
O, widzę, widzę.
Dawaj go. On leży, on leży zaraz. Dawaj go, bierzemy. Dobra, dobra, dobra.
Kurde, nie buduję na chatę, kupuję.
On ma mega mało H P już. Tak, jak się normalnie buduje na oceanii. Zobacz to.
Cyk, wjeżdżamy mu na chatę, robimy.
Leży. Ja mam pięć fragów, widzowie, a bana nadal nie mamy. Co jest grane? Ej, ciekawe, kogo pierwszego z gry wywali, bo w tamtej grze ciebie wywaliło.
Widzę typu.
Typek tam przed nami, na daleko, dawaj go.
A, to jest inny.
Dostał, dwadzieścia.
A, dobra, tamten.
Nice.
Zabiłem!
Dobra, uciekamy do strefy. Ej, w tej grze mamy dużo więcej fragów i tak dalej, a nie dostaliśmy żadnego bana, co jest grane? Dawaj, bierzemy, bierzemy, bierzemy. A to są boty, co jest grane?
Leży.
Ja się dziwię, że my mamy razem siedem fragów i nie mamy bana. Ej, ciekawe, czy da się wygrać grę teamując się?
O!
Dobra, oj, oj, ile lutu.
Ej, oni się chyba obydwaj zabili.
Mam tu typa. Leży. No i pięknie, co jest grane?
Więc widzowie, jak chcecie łatwo wygrać grę, to zapraszam do teamu.
Nie no, nie, nie, nie róbcie tak generalnie.
Nie róbcie tego w domu, widzowie.
Nie róbcie tego w domach, gdzie poza, nie wiem.
<laughs>
A gdzie się Fortnite'a gra? Dobra, ja go przyjadę, ja go przyjadę.
O, to coś gdzieś.
Luzik, ja go porobię, tak o. Ojoj, dostałem.
To ja! O kurde! Ja jestem w boksie sobie.
Co jest? Skąd dostaję? O, wilk mnie zabije, nie gadaj! Dobra, trzy osoby zostały, nie licząc nas. Chodź, idziemy na nie.
No.
Na drzewie jest typek, dobra, nie żyje tam. Ale nie, to nie, to nie ja sobie nawet. Idziemy na niego, dawaj.
O, zabili go.
Okej, my kontra ostatnia osoba. Dobra, dobra, bierzemy go.
Wywaliło mnie!
Wywaliło cię? I mnie tak. też! Nie! Prawie wygrana była! Oj, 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 dobra, widzowie, w takim razie to pokazuje, że bana yy, nie dostaliśmy niestety. Ale usuwa z gry, także no nie polecam tego robić generalnie. No i to będzie koniec tego odcineczka. Z tego co widzicie, bana nie dostaliśmy, ale zostaliśmy dwa razy wyrzuceni z gry. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. A ja co, będę się z wami żegnał i do następnego odcinka, siemaneczko.